W pierwszej części materiału wypowiadał się wieloletni współpracownik Sławomira K., pan Adam Zajączkowski. W drugiej części materiału postanowiłem zamieścić wypowiedzi Sławomira K. dotyczące Marka Kotońskiego. Niech z jego własnych ust widzowie usłyszą, jakie działania podejmował, jakie pomówienia rozpowszechniał. Sławomir K. wielokrotnie brał udział w hejterskich rajdach internetowych skierowanych przeciw Markowi Kotońskiemu. Groził i realizował te groźby na wiele sposobów. Między innymi dostarczał spreparowane przez siebie materiały na kanał Pan Puma, którego właściciel jest jednym z członków grupy Karnistrowo. Właściciel kanału po wyrokach Mateusza M. Ksywka Odlotowy, Krzysztofa R. Ksywka Janusz Sekuła, Adriana S. Ksywka Włodzimierz Fejmuchowski usunął zawartość kanału. Pan Puma ukrywa się przed policją i wymiarem sprawiedliwości, ponieważ nie chce podzielić losu kolegów.
Wszystko jest skopiowane, pamiętaj. Chyba prześlę to Jackowi Pumie, by zrobił z tego kolejny film. Staram się, żeby pan Puma miał co pokazać na swoim kanale. Mareczku, wszelkie swoje żale to kłamstwa zakompleksionego błazna, któremu wydaje się, że on może się przypieprzać do życia innych, ale jak ktoś powie coś prawdziwego na jego temat, to trzeba go straszyć sądami. Tylko że za prawdę to się nikogo nie sądzi. I powinieneś to w końcu swoim fanom powiedzieć, zająć się sobą, a nie szukaniem kasy z odszkodowań.
Materiały Sławomira K. trafiały również na Karnistrowo, o czym sam mówi, przedstawia również cel swoich działań, którym jest szydzenie z Marka Kotońskiego.
Każdy śmieć i każdy twój mail trafi do Janusza i na Karnistrowo. Tam cię wyśmieją koncertowo. Ponieważ jak zapowiedziałem, będę chciał nieco aktywniej włączyć się w ten nurt kanistrowy. W związku z tym ja zwracam się do takiego Janusza, żeby użyczał mi swojego kanału i będę to robił. A teraz do Mareczka. Trafiają do mnie pewne informacje i coraz częściej zastanawiam się, czy ty nie powinieneś się zgłosić do psychiatry. I to szybko. O co ci chodzi? Pitolisz jak potrzaskany o jakimś hejcie i stalkingu, powołując się na coś, co sam sobie kiedyś ubzdurałeś.
Rzucasz oskarżenia, powołując się na konkretne osoby. Łżesz w żywe oczy. A gdzie jest to wszystko, o czym pitolisz? Pokaż! Gdzie?
Sławomir K. poznał już odpowiedź na to pytanie. Wszystko to jest w wyrokach jego kolegów. Jak wiemy z oświadczenia pana Adama Zajączkowskiego, Sławomir K. ukrywa się pod nickiem Jan Jarzyna na hejterskim blogu Karnistrowo. Prowadzi go, redaguje, koordynuje działania grupy hejterskiej. Tyle na dziś, do usłyszenia.